Dzień dobry. Zanim przejdziemy do części mówionej, to zapraszam do części audiowizualnej, czy też teledyskowej. Tamta zacznie się po około 2 minutach, więc jeżeli Was ta nie interesuje, to sobie przewincie wideo. Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. <laughs> Dzisiaj porozmawiamy o tym potworze statku kosmicznym, którym jest 911 GT3 RS. Zabieram swoją facjatę z kadru i przejdziemy się od przodu samochodu po sam tył, potem trochę we wnętrzu, aby porozmawiać o tym, dlaczego on jest tak wyjątkowy. Wszystko w tym samochodzie jest podporządkowane aerodynamice oraz osiąganiu jak najlepszych czasów na torze. To nie jest samochód drogowy, co chyba jego wygląd sugeruje już na dzień dobry. Ale zacznijmy tutaj od maski. W odróżnieniu od zwykłego 911 nie możemy maski otworzyć z kluczyka. Pod maską zamiast bagażnika umieszczono chłodnicę. Mamy tam jedną wielką chłodnicę, już nie będę tego plastiku teraz zdejmował, ale mamy tam jedną centralną, dużą chłodnicę, która wtłacza powietrze tędy do środka i nad samochodem.
To powietrze wtłaczane tutaj jest potem wypychane przez te wloty, a raczej wyloty powietrza. Prowadzone jest nad samochodem, ale tutaj jest coś, czego nie chcemy. Tam mianowicie powietrze wpada do silnika. Nie chcemy gorącego powietrza w silniku, więc te elementy odpowiadają za to, żeby kierować gorące powietrze na boki, żeby środkiem wpadało tylko i wyłącznie powietrze zimne. Jeśli chodzi o aerodynamikę przodu, mamy tutaj oczywiście znane z innych modeli wyloty powietrza z nadkoli, które mają zmniejszyć ciśnienie powietrza przy dużych prędkościach i do całości dodano również tutaj wyprofilowane nadkola oraz drzwi, które odpowiedzialne są za to, żeby to powietrze właśnie z tego nadkola uwalniać. Tak więc ku tej polepszonej aerodynamice również <laughs> właśnie wymieniono całkowicie błotniki. Notabene cały przód drzwi już jest z carbonu w tej chwili, łącznie z dachem. I tutaj z tyłu mamy kolejne wloty powietrza oraz podobnie jak z przodu również zmieniono charakterystykę tylnego zderzaka. I mamy w tej chwili tutaj również te uwalniacze ciśnienia z nadkoli. Jeśli chodzi o skrzydło, to jest to absolutnie gigantyczne. Nie wiem, jakim cudem im się udało to homologować na europejskich drogach, ale mamy tutaj tą łabędzią szyję, mamy hydraulicznie operowane tylne sprzęgło. Zwróćcie uwagę, tutaj jest silnik, który reguluje kąt nachylenia tego płata. Mamy więc też DRS, czyli w trybie dynamicznej aerodynamiki to skrzydło może się otworzyć i zmniejszyć docisk na tylnej osi wtedy, kiedy go nie potrzebujemy. Jest to sterowane przez kierowcę przyciskiem na kierownicy. Wracając do aktywnej aerodynamiki z przodu, ponieważ chłodnicę przeniesiono z boków samochodu na środek, na tą jedną centralną chłodnicę, to mamy w tej chwili taki system, że w tych miejscach po bokach są aktywne klapy sterowane przez komputer, które również pracują nad tym, aby dostosować docisk samochodu optymalnie do podłoża. Celem jest, aby z przodu było cały czas 30% docisku, z tyłu 70%, co stanowi według inżynierów Porsche optymalne rozłożenie docisku. Dobrze, jesteśmy we wnętrzu. Teraz chciałem Wam pokazać w zasadzie, co robią te nowe tutaj kółka sterujące, czy też przełączniki sterujące na kierownicy. Zanim do tego jednak przejdziemy, mamy w pakiecie Weissach, który oczywiście dodaje nam mnóstwo carbonu, innych elementów, magnezowe, felgi i tak dalej. Mamy magnetyczne manetki do zmiany biegów. Te są różne od tych mechanicznych, które były wcześniej i one wymagają bardzo wyraźnego kliknięcia. Wymagają dosyć dużo siły, tak zaskakująco na początku trzeba się do tego przyzwyczaić, to niestety chwili wymaga.
Teraz tak, jeśli chodzi o tryby jazdy, mamy oczywiście normal, w którym mamy akurat w tej chwili ustawione, tak mamy skonfigurowane tutaj w ustawieniach samochodu, że w trybie normalnym, który jest praktycznie jak trackowy w każdym innym Porsche, mamy tryb low downforce, czyli niskiego docisku. Możemy się przełączyć na tryb sport i w tym momencie mamy tryb high downforce, czy też dynamic downforce, czyli ta aktywna aerodynamika zaczyna funkcjonować. Niestety nie oznacza to, że jeszcze możemy cokolwiek robić. Jest pełny automat poza przyciskiem DRS tutaj. W trakcie jazdy. Tutaj w tej chwili mamy informację, że DRS nie jest gotowy. No bo nie jedziemy. Jakbyśmy jechali powyżej tam jakichś 15 km na godzinę, możemy wcisnąć tutaj przycisk DRS i skrzydło się otworzy. Nie musimy go trzymać, wystarczy go krótko nacisnąć, skrzydło się otwiera. Jak chcemy go zamknąć przed zakrętem, hamulec ponownie nie zamyka skrzydła. Musimy nacisnąć ponownie, DRS się włącza. Warto o tym pamiętać przed zakrętem, szczególnie jeżeli pokonujecie go z dużą prędkością, bo możecie się zdziwić. To skrzydło wbrew pozorom daje bardzo, bardzo dużo. Na tyle dużo, że powyżej tak na oko 120 km na godzinę, jeżeli naciśniemy DRS, przykładowo jedziemy autostradą, tempomat włączony, jak naciśniecie DRS, wyraźnie odczujecie, że samochód ma w tym <laughs> momencie jakby więcej mocy, że ma mniejsze opory i to jest wyraźne. I w tym momencie, no oczywiście przy dużych prędkościach to robi różnicę na prostych. Ale przejdźmy do trybu track, czyli to, co nas interesuje. Tutaj możemy oczywiście go skonfigurować sobie też na różne sposoby, ale najważniejsze są te trzy przełączniki do sterowania zawieszeniem. Więc zacznijmy od pasma. Pasm domyślnie ustawiony jest jeśli chodzi o kompresję oraz rebound amortyzatorów, jest ustawiony na 0. Porsche definiuje to jako idealne ustawienie na tor i punkt wyjściowy, dobry punkt wyjściowy do grzebania. Ponieważ my nie jeździmy w tej chwili po torze, to ponoć można zjechać na -4. Rzekomo wtedy samochód jest bardziej komfortowy niż seryjna GT3. Nie wiem, ile w tym prawdy, bo nadal jest bardzo twardy, ale rzeczywiście tryb torowy i zjechanie na -4 na bardzo nierównych drogach jest, czy też nie jest głupim pomysłem. Testowałem to na drogach Mazur i muszę powiedzieć, że w paru miejscach się przydawało, po prostu tam są tak złe drogi, że głowa boli. Ale możemy oczywiście całość usztywnić sobie lub zmiękczyć zależnie od naszych potrzeb. Następne ustawienie to jest PTV+, czyli Porsche Torque Vectoring. Tutaj możemy sterować tylnym mechanizmem różnicowym. Do dyspozycji mamy dwa ustawienia. Coast, czyli kiedy nie jest moc przekazywana na tylne koła w sensie takim, że mamy puszczony gaz, oraz Power, czyli jak bardzo ma się spinać tylny dyferencjał, gdy dodajemy mocy. To oczywiście wpływa na to, jak samochód wchodzi i wychodzi z zakrętów. Jeśli chodzi o podsterowność, nadsterowność, będzie to zależne od naszych umiejętności, od naszych preferencji oraz oczywiście od toru, po którym się poruszamy. No i na deser mamy ESC oraz TC, czyli kontrola trakcji. Możemy całkowicie to wyłączyć, możemy mieć dynamiczną, możemy mieć włączoną, jeśli chodzi o ESC. Domyślnie jest dynamiczna. No i jeśli chodzi o samą trakcję, To możemy tutaj sobie grzebać i wyłączyć ją dopiero, kiedy oczywiście ESC jest wyłączone, ale poza tym możemy definiować, jak ona się ma zachowywać. I zwróćcie uwagę, że tutaj przy trójce, dwójce i jedynce pojawia się ikonka TC Dynamic. Jeszcze przypomnę, że jak wejdziemy, klikniemy sobie tutaj Drive Mode, tu możemy wejść do ustawień Sport oraz Track. Czy skrzynia ma być w PDK Sport na ulicy, tego nie polecam. Zawieszenia Track też na ulicy nie polecam typowo, chyba że rzeczywiście jesteście w -4, to w tym momencie może to mieć sens. Oraz jak chcemy mieć ustawioną aerodynamikę, czy właśnie ten wspomniany niski docisk, czy dynamiczne widoki i tak dalej. To wszystko możemy tu skonfigurować. Podobnie tryb Track, gdzie PDK Track, jeżeli rzeczywiście jeździcie po torze, to PDK Track chcecie. Jeżeli jeździcie po ulicy, to raczej PDK Sport, chyba że naprawdę atakujecie jakiś wyjątkowy odcinek drogi, który nie jest monitorowany i który nie ma <laughs> żadnych ograniczeń, bo umówmy się, w warunkach miejskich ten samochód to jest tak jak przemieszczanie dzieci rano do szkoły na pokładzie 747. Chciałbym tu jeszcze przejść do przełączników na centralnej konsoli. Mamy oczywiście osobno od sterowania ESC i TC na zegarach. Możemy bezpośrednio tutaj je operować i to przydaje się szczególnie w trybie Sport oraz w normalu. Mamy tu oczywiście zawieszenie i najważniejszy element tego samochodu, podnoszony przedni nos. Nie polecam nieposiadanie tej funkcji. To jest tak, że aerodynamika pod spodem samochodu, cała płyta podłogowa ma takie kanały, które kierują powietrze optymalnie, żeby ten samochód prowadził się wzorowo w każdych warunkach i przysysał go do drogi. Współpracuje to wszystko z tylnym dyfuzorem. I jeżeli tego nie mamy, to jadąc po naprawdę najmniejszych możliwych, jakie sobie jesteście w stanie wyobrazić, nierównościach, będziemy haczyli dołem, a przejazd po śpiących policjantach jest praktycznie niemożliwy. Więc jeżeli chcecie specyfikować sobie ten samochód, obowiązkowo weźcie podnoszoną przednią oś, chyba że rzeczywiście on na lawecie będzie jeździł tylko i wyłącznie na tor, gdzie jest jego prawdziwe miejsce. Na deser muszę jeszcze wspomnieć o tylnej klatce bezpieczeństwa, która również jest wykonana z karbonu, jest w ogóle przepiękna, jest dzieło sztuki. Niestety mamy tylko i wyłącznie tą małą dziurę oraz tutaj pod spodem między fotelami niewiele większą, aby dostać się do przestrzeni ładunkowej z tyłu. Traktujemy to jako bagażnik, ponieważ pod maską, jak wspominałem, nie ma kompletnie niczego. Nie jesteśmy w stanie żadnej walizki włożyć, kasku, niczego. Ta dziura rzekomo jest na tyle duża, że tutaj kask zmieścimy.
Ja mam co do tego delikatne wątpliwości, więc jeżeli nie mamy ze sobą pasażera, no to zostaje nam przedni fotel albo też możemy go tam na podłogę rzucić. Natomiast tutaj z tyłu naprawdę ciężko się zabrać na jakąkolwiek podróż. Małe, miękkie torby, powrzucać je przez ten otwór do tyłu. To jest jedyna sensowna jakaś opcja, no chyba że jesteśmy rzeczywiście sami, no to możemy wykorzystać przedni fotel pasażera. Ale miejsca nie jest dużo, więc nie jest to <laughs> dobry samochód do Gran Turismo. Tutaj GT3 i to najlepiej bez klatki. Sprawdza się dużo lepiej, szczególnie jeśli weźmiemy z tymi nowymi kubami, które są łamane i rzeczywiście możemy się wtedy do tyłu dostać, bo przy tych kubłach niełamanych, jakie są tutaj, niestety nie ma takiej możliwości. Proszę Państwa, w dużym skrócie starałem się Wam przybliżyć konstrukcję tego samochodu. Jest naprawdę wyjątkowa. <laughs> Ciekawostka jest taka, że jest bardziej zaawansowana aerodynamicznie niż 911 GT3 Cup, który jest używany w wyścigach, ze względu właśnie na tą aktywną aerodynamikę. Ten samochód nie nadaje się za bardzo na daily. Na pewno znajdzie się ktoś, kto używa go jako daily, ale nie jest to samochód na publiczne drogi, przesadnie dobrze przeznaczony, przede wszystkim ze względu na jego bardzo niski prześwit, ale również dlatego, że jest bardzo, bardzo twardy. Nie mamy tutaj nawet gumowych elementów w zawieszeniu, więc każda nierówność się przenosi na kierownicę i czujemy drogę perfekcyjnie. I jednocześnie jest to najlepiej prowadzący się Porsche, jakim jeździłem. Pomimo że ten samochód jest fizycznie duży, on jest poszerzony względem GT3, ma szerszy rozstaw kół z przodu i z tyłu. Czuć, ile miejsca zajmuje na pasie. Naprawdę nie jest to małe, delikatne, wąskie autko, które my będziemy śmigali po wąskich górskich drogach. Natomiast lekkość, z jaką ten samochód się prowadzi, jest niewiarygodna. Mamy bardzo agresywną tylną, skrętną oś i ta pomaga tutaj zmieniać kierunek w sposób, który jest wręcz niewyobrażalny, żeby takie auto tak skręcało. Wystarczy się w trybie track przejechać po <laughs> jakimkolwiek rondzie trochę bardziej dynamicznie, w nieduże prędkości wbrew pozorom, ale szczęka leży na podłodze. W warunkach torowych miałem też okazję ganiać tym samochodem po torze Poznań i muszę powiedzieć, że tam dopiero czuć różnicę. Dopiero w warunkach torowych ten samochód budzi się do życia i naprawdę tłumaczy nam, czym on jest, bo w warunkach drogowych jesteśmy w stanie wykorzystać 1% jego możliwości. W warunkach torowych natomiast, szczególnie zestawiając go bezpośrednio z GT3, która sama w sobie jest niesamowitym samochodem, natomiast w warunkach torowych ten samochód ma tak gigantyczną przewagę dzięki tej aerodynamice. To, co się dzieje z nim w zakrętach, szczególnie tych szybkich, gdy czujemy ten docisk, to jest po prostu niewiarygodne. No i tradycyjnie na koniec zaproszę Was do komentarzy z pytaniami, jeśli chcecie coś więcej na jego temat wiedzieć, albo macie jakieś konkretne pytania o to, co się w nim, jak zachowuje, to śmiało pytajcie. A tymczasem dziękuję bardzo. Do zobaczenia. See you.